Huta niedoli.
Huta nie do... <laughs> Huta nie doli.
No, będziemy niedolni, nieudolni. Gen.
A to jak zawsze.
Świnia, bo...
Świnka, świnka, świnka.
Kurde, nie trafiłem. Parcu.
W budynku kto robi gena, bo tutaj mamy...
Cisza informacja, skupiamy się.
Cześć, Bazel.
Cześć, nie trafiłem parcu.
Jezu, jest jeszcze ten.
No, skupiamy się, panowie.
No jest jeszcze, że jak robisz gena, to nie widzisz, nie słyszysz.
No właśnie widzę. Niedobry mam sprinta.
Spokojnie. Patrzeć, rozglądać się.
Patrzę, rozglądam się i nie widzę. To znaczy, to mnie z tyłu mnie weźmie.
Jest za mną.
O, bardzo dobrze.
Dobra, u nas nie ma.
O, słuchaj, terror.
Biegniesz w naszym kierunku, albo nie.
Nie.
Spokojnie, kręćcie tam geny, kręćcie, spokojnie. Na luza.
Dobra. Idziemy następnego, Maksiu.
Tylko którego?
Witam.
Może w głównym?
Ona jest w mainie, wychodzi z maina, wychodzi z maina.
Możemy.
Pod ja jestem tam, gdzie ktoś skończył gena.
O kurwa!
O, żeż kurwa, to wy się kręci to.
No już czekaliśmy, chcieliśmy do nowego gena iść, wiesz?
No. No.
Luźna guma, luźna guma. Ja rozumiem. Na cicho jest, na cicho, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
O.
Ona idzie za mną, idzie za mną, do góry idę do maina. Info, info.
Nie wiem, ale gdzieś paletę rozwaliła.
Dobra.
To nie paleta, tylko drzwi. Po cichaczu jest, po cichu. Nie wiem, gdzie ona jest.
Ja szukam gena.
E, w mainie jest.
O, zamiast adrenaliny może sobie to déjà vu całe wezmę.
O kurwa, ona idzie po schodach. Szmata jebana.
O, siema.
Witaj, Bazalt.
<laughs>
Nie wiem, nam zrobić.
A wyleczyć cię?
Po genie.
Dobrze.
Uważajcie. Ja bym się wyleczył na waszym miejscu, bo może was zaskoczyć. Aczkolwiek idzie za mną. Nie odpuściła sobie mnie. Uważajcie, podchodzi na cichaczu.
Podchodzi do nas.
E, tak, uciekajcie, uciekajcie.
Nie, to był...
Ona tu idzie, ona tu idzie. Idzie do szak.
Widzę.
Kopia gena chyba naszego.
Leczy, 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 czy nie?
Idzie do mnie.
Gdzie jest?
Szaku, na szaku jest.
No, z piesem z szaka.
Możecie, możecie wrócić do, do maina. Skręcić gena.
Kuca za mną.
Ja wróciłem do tego gena, żeby może mnie nie zauważy.
Dobra.
Nie zauważyła.
Za mną kuca, widzę.
Kurwa, teraz wybuch, to mnie na pewno zauważyła.
Spokojnie,
Yy, nie,
Nie, nie.
spokojnie.
za mną idzie dalej. Idzie do głównego.
Idzie dalej za tobą, no.
Cały czas info, cały czas info, panowie.
Yy, nie widzę jej, nie wiem, czy będzie szła za mną, nie wiem.
Witam.
Idzie za tobą cały czas, wchodzi do maina.
Dobra. Widzę ją.
Czy on tak idzie i nie atakuje?
Dobra, biegnie za mną. Jesteśmy na górze.
Bo to debil. Jak każdy ma inne świnki. No ale to jest takie już... Ty, a czekaj, what?
Co, czeka na odpowiednią okazję? Czy presję robi, czy co?
Może. Ty, stój, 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 stój.
Wyleczmy się tu.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Wiem, nie, chciałem po prostu odejść, niech mi się zregeneruje. Dobra. Po tamtej stronie trzeba któryś gen zrobić.
Tak, déjà vu najważniejsze, trzeba pilnować tego.
Głównym zrobiony?
Nie, w głównym trzeba zrobić.
Po tamtej
To idę.
Już tam gonię.
stronie.
Lecz, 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 bo nie ma czasu, nie mamy czasu.
Kurde, zahaczyłem się.
Aha, ty się tam gonisz, dobra.
Ajdź, nie udało się. No, gonię się tam.
Po tamtej stronie trzy, tri gen jest tak jakby.
To ja se łyknę w takim razie.
A co sobie łykniesz, przepraszam bardzo?
Piweczko.
Tam mogłem biec.
Mm.
To była zła decyzja, żeby przybiec.
A. <laughs>
Dobra.
A, pyszne piwko.
Który z tamtej strony
Pyszne,
Dobra,
gena
pyszne.
jeśli, jeśli masz déjà vu, pilnuj tych genów.
Mm.
Ja nie mam.
No ja wiem, ale ma ten.
Jezu, co tu się stało?
O.
Ja myślę...
Idzie do jedynej osoby, znaczy idzie w kierunku was wszystkich.
Eee.
Na kuceka oczywiście.
O kurwa.
A, widzę ją, a ja se totem chciałem zrobić.
Dobra, ja idę ściągnąć, idę ściągnąć. Eee, to jest perk Grim Embrace.
Kto mnie tu zablokował?
Blokuje wszystkie geny.
Co ja robię?
jest gdzieś obok mnie.
Co ja zrobiłem? Ja biegnę, patrzę się za siebie, ja biegnę w skalę.
Nie wiem, bardziej...
W, w sensie w skałę. Ona mnie trzasła i nie poszła za mną.
Ja tutaj bym zrobił gena. W sumie.
Ale zrzuciłem za to paletę, Maksiu. Gdzie jesteście?
No, centralnie
Nie, mnie chodzi o Starkillera z mordercą.
tutaj. To obok nas.
Czyli?
Czyli w głównym.
W mainie, main.
Super, chciałem tam skręcić gena. Ten ktoś, kto tu biegł...
Spokojnie, spokojnie.
A, dobra, rób to. Chociaż nie jest zrobiony gen.
Kurwa, świnia.
O, jest tu!
Będzie chciała mi przytunelować? Nie wiem.
Nie, może nie.
Nie, wątpię.
Po prostu wszyscy się kręcimy w jednym miejscu.
Ja jestem... Tak, ktoś kręci tego gena?
Kręcę w mainie.
Nie, kręcę innego. Blisko mordercy? Aha, czemu ja nie widzę, że ktoś gdzieś padł? Ciekawe dlaczego.
No bo masz tego. No właśnie.
Bo kręcę gena. <laughs>
To jest mocny perk, ci powiem.
No.
Na takich cichych, znaczy półcichych morderców ta... Dobra, zaraz tu przyjdzie.
Poszła.
Ogólnie jest dobry.
Gdzie poszła?
Dość gen, gena.
No, poszła.
Dobra, poszła.
Poszła, wystarczy, że poszła. Nie stoi, nie kampi.
Tak, dokładnie. Eee, Grim Embrace się odpaliło, wyleczcie się, albo tam zdejmij pułapkę na spokojnie, ja tu to dokręcę to. A, dobra, ściągacie. Bardzo dobrze.
No ściągnąłem, ściągnąłem.
Ja Czy ja teraz
Jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie.
Okej.
W końcu, Boże.
Eee, jest w mainie, kręci się na kucaku. Nie chce mnie gonić.
Mhm. No ja robię innego gena.
Dobrze, dobrze. Ale uważaj, bo jest na tym.
Nie wiem, czy taktycznego, czy, czy nie.
po tamtej stronie bardziej któryś bym zrobił.
Eee, zresetować się, chłopaki, gdzie jesteście?
No ja kręcę gena sobie.
E, przy szaku.
Ja
Nie wiem, tam gdzie, niedaleko gdzie Stalkiller wisiał, jak kręcę.
Eee, ono to kurwa się kręci cały czas.
Dobra, to idę.
Szmata jebana.
Niedaleko tam gdzieś tam chwilę i się...
Może ona pilnuje Trigena?
Nie o to chodzi.
Jeżeli osiem razy
Jezus!
To jest zało.
Przestraszyłeś, bo ja zrobiłem kółko gałą, wiesz? Na w kółko tego i myślałem, że to on.
Aha.
<laughs> A to ty.
To ja. It's me.
Mario? And my brother Luigi?
Ona tu idzie.
Ja pierdolnę, kurwa, zaraz. No nacisnąłem to!
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj! Kurwa.
Nie trafiła.
W mainie trzeba skręcić gena.
Nie trafiła, autentycznie nie trafiła.
No wiem, wiem, wiem.
Kopnęła gena i idzie za mną.
Tak, do tego ja idę skończyć tego gena, co kręciliśmy.
Skończ, skończ. Kurwa, ja musiałem go wybuchnąć. Znaczy ona i tak by tu przyszła, ale byśmy go skończyli. W mainie jestem.
No. Dobra.
Chyba ktoś tam był, co? Komuś wjebałem się.
po tej stronie zostały gen, tak jakby.
Jakąś się w mainie wjebałem?
Nie.
Jest!
Spokojnie. Kup nam jeszcze chwilę czasu. Kurwa, nie.
Leżę.
Misowałeś.
Ja mam technika, że nie słychać.
Kurwa. Wiem, wiem o tym, ale to czas nas goni.
Sorry.
Dobra, dawaj, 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 dawaj tego. Gdzie ty jesteś?
Do maina chodźcie, mam tam końcówkę.
I znowu mam adrenalinę i będę wi wisiał, jak <laughs> kończy się ostatni gen.
Dobra.
Idzie w waszym kierunku. Kuca, kuca, kuca. Yy. Poszła sobie. Nie, nie, no idzie w kierunku dwójki. Poszła w kierunku dwójki.
To do nas. No i widzę ją. Pank, pank.
Ja, ja nie patrzyłem kompletnie, gdzie są bramy, nie? Ale to taki szczegół. Leczymy?
Jak zawsze.
Nie.
O, no, nie, bo wróci, wróci, wróci. Na sto procent.
Nie, nie wróci.
O, chodźmy tutaj. Wyleczmy się na spokojnie.
Dobra.
O.
Ja wezmę łyżka piwka.
A to ja też.
Mhm, leć.
Idzie na kucaku.
Wszystko.
Gen jest na...
Jak, jak, jak gen?
Tak osiemdziesiąt procent. Gen, brama się znaczy.
<laughs>
Dobra, postanowiła być inteligentna, ale jej nie wyszło. Jednak jej wyszło bycie inteligentną, dobra. Będziemy się kręcić wokół bramy. Zaraz mnie dziabnie. Dobra, biegnę prosto teraz.
Niedobrze.
Dobra.
Dobra, Badzik, poszukaj drugiej tej, a ja idę go ściągnąć.
Dobra, idźcie go ściągać, ja idę się kręcić. Druga brama jest... O, przy szaku.
O ty, dziadu, on, ona kampi, ona
O, to jest, się dobrze składa, bo jestem z...
O, przy mnie jest.
kampi, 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 ale ściągam, ściągam, ściągam.
Ściągaj.
Ty. Dawaj, przyjmij! Dobrze!
<laughs>
I do szaka musi biec, bo tamta druga nie jest w ogóle ogarnięta.
Bardzo dobrze. Ładnie żeś przyjął, ładnie.
Ja tu...
Tylko żebyś kurwa przeżył.
pięćdziesiąt procent.
Lokalizacja.
Szak.
Idę.
dziewięć dziewięć.
Oj.
Dobra, leczymy się.
Dobra, to mogę otworzyć w sumie. Ona po...
Poczekaj, bo
Otwieraj.
A znaczy, no, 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 racja, racja.
jakby były ten...
Ja odeszłem, żebyście mieli... No.
Czas na wszystko.
No.
Mm.
Żeby bramę można było.
Ja pierdolę, nie patrzy się kurwa na ekran i...
Ale mi zajebałeś, ała.
Nie.
No Jimmy, to było wcale niespecjalnie.
Totem jest w
<laughs>
Z, mi z miłości, z miłości.
szaku. BuzzAlt, totem jest w szaku.
Nie, nie robię.
To ja idę, to ja idę.
I ciup paleta. Jednak nie.
Stój, spokojnie.
Woohoo! Woohoo! Ej, ja myślałem, że ja przeskoczyłem.
O, są w ogóle dwa totemy na górze w głównym.
Tak?
No to idę też.
No.
No, no dobra, Jimmy, <laughs> nie przesadzaj.
<laughs>
Bo jeszcze nas znajdzie, zabije i powiesi.
Zależy od tego, jak intensywnie będzie tunelował. Jeżeli raz, to wyjdzie na zero. Jeżeli będzie faktycznie chamsko tunelował, no to zmniejszy.
No raz to się zawsze może zdarzyć, nie?
No.
Nawet czasem przez przypadek.
Tak, przypadkowo.
No czasem można przez przypadek, na przykład jak są podobne post...
<laughs> Oczywiście.
Co to mi tnie tak dziwnie?
Albo jak nie możesz znaleźć innych postaci, bo się inne kampią i tylko tak.
Kurwa, co jest? O Jezus, ping mi skoczył. Jezus Maria. Co jest grane dzisiaj?
No, możesz odgonić. Witoro, czemu...
Artyst.
Czemu mi nie tepa? Mnie też tepa, nie martw się.
Aha, no to... Ale ty masz niski ping, teraz mi też spada. Nie wiem.
Dobra, idę w głównym upierdolić.
<laughs> Mind game over. Dobra, ja się dobrze bawię. Dobra, chodź się pobawić. Gdzie ja biegnę? Na pewno nie do żadnej palety. Bo po chuj biec do palety.
A czekaj, bo déjà vu mi pokazuje gen. Oczywiście robię nie tego gena, którego trzeba z déjà vu, no ale chuj. <laughs>
O, ale przewróciłem paletę, niesamowite. Tylko od razu umarłem, bo i tak bym umarł.
Mhm. Ale ci się udało.
Ale mam zadanie zrobione, jej, niesamowite po prostu.
Nie, ten te...
Ona szuka kogoś w okolicy. A w sumie mogłem paść pod paletą. Ale zadania bym nie zrobił.
No nie. Znaczy później byś mógł zrobić, ale nie wiadomo.
No.
Mam nadzieję, że... Aha. Chciałem powiedzieć, że random ściągnie.
Ja zaraz pójdę.
Nie.
<laughs> Dobrze.
Ja, ja, ja jestem blisko.
Mm, no.
Strzela w waszym kierunku najpewniej.
Yeah. We mnie strzeliła idealnie.
No. Kurwa mać.
Jest przy mnie centralnie. Yy, idzie. W ogóle kampi.
Odciągnąłem ją z taktycznym zmisowaniem skillchecka.
Niesamowite. Aha. Tak, i poszła w drugim kierunku totalnie.
O.
No. O to chodziło.
Ty, a ty się zaraz nie ściągniesz?
Połowę mam dopiero.
Nie, bo jest za daleko. Teraz tutaj ja mam terror.
Nawet mniej.
Nie.
Nie, nie ściągnę się.
Ona stoi chyba pod głównym, znaczy przed wejściem do głównego.
Tak. Nie, nie ładuje mi się teraz w ogóle.
Bo jest chyba u mnie tu gdzieś.
No jest niedaleko mnie, a więc wiesz.
Albo nie.
Ale jesteś kurwą.
A i wziąłem wybawienie, by the way, a więc wiecie, taki perk bardzo przydatny.
Aha. A ta kurwa.
Ściągnąłeś się? Czy ktoś się ściągnął?
Nie.
Nie, Jimmy mnie ściągnął.
O, dwa geny w tym samym momencie.
A ty jesteś kurwa jebaną dziwką kampiącą.
Niesamowite.
To jednak chyba nie jest kochany morderca, co?
Jestem przy bramie. Nie, nie jest.
No mówiłem, że będzie kurwa kampił śmieć jebany, pierdolony.
Wykrakałeś! Ma jakiś wstrząs albo haki plagi, no w sensie ten. Ale ona tylko pierwszego teraz. Bo chyba teraz poszła.
Kurwa.
Dobra, ja pójdę po Jimmy'ego.
No idź po Jimmy'ego, bo ja
Ej!
O kurwa!
do domu zaraz przyjdzie.
Ja pierdolę.
Ściągnął się!
Zdjąłem się.
To czekaj, to cię wyleczę.
No jest przy mnie. Jest w tym krańcu mapy na tym niefajnym.
Gdzie ty jesteś tu?
No czemu paleta nie zadziałała?
A! No posuń się!
Ja umieram, paleta nie zadziałała. Standard.
A, jeszcze ta. <laughs> Randomów nie leczymy.
Mm.
Pa, pa.
Ja pierdolę, Maksiu.
No, dzięki za grę, Max.
No paleta nie zadziałała.
<laughs>
No.
Ma barbę jeszcze, bo poszła centralnie w moim kierunku. I rzuciła kruki centralnie w moim kierunku. A więc ma barbę.
Normalnie jak Stalkiller.
E.
Się dałeś, się dałeś podpuścić normalnie.
Paleta mi tu nie zadziałała. Tu.
Dobra, gdzie jest ten czerwony gen?
No paleta nie wiem, że paleta nie zadziałała.
A tu jest ten czerwony gen.
<laughs> Dobra.
Słuchaj, Maksiu, no. No niestety.
Nie, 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 że paleta nie działa.
To jest czerwony gen z déjà vu.
Pogram sobie.
Jak coś.
No. Ja wiem, bo sam mam déjà vu.
A, <laughs> ja też się wziąłem.
Really?
O kurwa.
O kurwa!
Ciekawe. O, tak.
Lekko się śląkłem. Ale nie przyszło to. Jeszcze trzy kruki. Dobra, jednak chyba tu idzie?
Jak to kurwa możliwe, że chłop wie, gdzie kurwa jestem?
Może cheater, nie wiem, tu gdzieś.
Ja?
Idzie za mną.
Otóż dziweczka.
A jak przestraszę te kruki, które są... Ojej, wbiegłem w kamień, standardowo.
Pazik, nie możesz paść.
Padnę. Ale nie trafiła we mnie.
Nie padniesz, co ty.
Jestem w głównym.
Wszystko. Dobrze.
Ej, przecież ona była chyba dalej ode mnie. Co to w ogóle za okno jest takie, kurwa, dwa metry nad ziemią?
A no widzisz.
Tam coś jest? Czy co?
Dead by Daylight, be like.
Nie, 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 ja może ten, ja, może tam coś jest po drugiej stronie i tu się wskakuje do środka, bo, bo kurwa nie wiem, tak zauważyłem uciekając.
No widzisz.
Jeszcze strzela, kurwa, krukami. Miejsce haka od razu.
To na szaka idziemy. No i co?
Idę, idę sobie zobaczyć to okno.
Nie. Pieprzyłem. Cholera. Aaaa.
Czemu ty... A nie, myślałem... No ono jest tu, a, a nie, dobra, to jest z wnętrza, dobra, dobra, dobra. Ski... Kibelek! Z kibelka.
Ale nobek z tej artystki.
Nie powaliłam.
Trochę uratowałem na chwilę tego randoma. Bo chciałem się ukryć przed mordercą, ale mi nie wyszło. <laughs> I, i wlazłem mi w ryj.
Kurde, trzy geny.
Damy radę.
Dwa pękły w tym samym momencie. No zobaczymy, no. Nie jest jeszcze aż tak źle. Ale dobrze też nie jest. Gdzie ona ją będzie wieszać? Czekaj, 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 bo coś... Niszczy przed, przed głównym. I idzie w kierunku... Kurwa, na środku mapy jest. Ściągniesz?
Tak, pewnie, że tak. Jak inaczej. Już wraca się pod hak. Co za kurwa głupia pizda to jest.
No.
Matko jedyna. Kręcaj w prawo. Dobrze. O kurwa, nie za mną. Paleta. Dobrze.
Hmm.
Wytrzymaj, wytrzymaj. Wytrzymaj.
No i chu, jeszcze blisko mnie. I blisko nas. No ja pierdolę! Mogłem wstać.
Mogłeś puścić gena i zrobić unik.
Wiem. No ja myślałem, że może nie strzeli tu.
Ale to taki szczegół.
Wiem, wiem, Jimmy.
<laughs>
Czekaj, spróbuję jakoś taktycznie się do niej dostać. A ty tam jesteś!
Ja już mam.
Ja pierdolę.
No, Jimmy Janga to jest szybki.
Ja myślałem, że tam z tyłu gdzieś dalej jesteś.
O ty kurwo. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O ja pierdolę. Powiedz, że tu paleta jest. Bo jak tu nie ma... A jest. No dobra. To ją bierze?
Morderca na ryj.
O kurwa.
Serwer do Minecrafta działa. Niesamowite.
Akurat jak grałem w D B D.
Akurat tak gra. Ja no postanowiłem, że sobie teraz popatrzę, czy coś się zrobi, czy się zrobi.
Mhm.
No i się zrobiło. Jest.
Ciekawe. Yy, to może ja już ten...
E, pod klapę graj.
No, no raczej tak, bo ty masz drugi hak, ona ma zgon.
Na luzaku tam.
Niesamowite. Nie wierzę, że działa.
Ja pierdolę, no przecież...
Barbę ma, mówiłem.
Nie, ja wlazłem idealnie na ten. Na linię tego, myślałem, że zdążę przed krukami wejść.
Na tor lot. Mhm. Chciałbyś.
Pewnie będzie i tak po drugiej stronie.
Dobra, to zatrzymuję serwer. Przynajmniej wiemy, że działa. Przynajmniej teraz. Nie wiemy, jak będzie później.
Kurwa! No i dupa. Co to jest, że co mecz, kurwa, każdy morderca?
O, ta paleta mi nie zadziałała, BuzzAlt. Ta po lewej od ciebie.
Po lewej?
Już za tobą.
A ta.
No ta. Nie zadziałała. Chamska paleta.
Łazi czy strzela krukami?
Będzie bym strzelała.
No, on teraz dopiero zaczął. Niech strzeli drugi raz.
Tylko cię mogą trafić.
A. Racja. Dobra, teraz.
Uciekaj.
Kurwa, no jak? No przecież kilometr od tego, no.
Mm.
Ja pierdolę.
Niedobrze.
Chuj ci w dupę, szmato. Pierdolona.
Padniesz, padniesz.
O, nie zapomniałem, że ona tu kruki położyła.
No.
Szmata pieprzona i tyle.
Dokładnie.
Szmata pieprzona z niej i tyle.
Nawet krwawa jej nie pomogła.
Nie.